Dobra, dzisiaj będziemy robić sobie make-up. W sensie jakby nie makijaż, tylko jakby oczyszczenie twarzy. Dobra. Pierwsze to jest taki bubble tea. To jest taki żel taki do mycia twarzy, może tak. To jest po prostu żel, płyn do mycia twarzy, o. Najpierw musimy sobie zamoczyć twarz. Teraz przez chwilę mnie nie będziecie widzieli. Ale to chyba nie problem. Dobra, ja mam już mokrą twarz. Jak widzicie? Mam już mokrą całą. Tylko ja nie wiem, czy tego się nie robi na suchej twarzy. O Boże. Po co ja to moczyłam? No dobra, będę miała po prostu bardziej przeczyszczoną, zanim to nałożę. No dobra. Teraz bierzemy... Dobra. Teraz bierzemy to i sobie będziemy tym myć twarz.
Dzień dobry.
Ogólnie to jest moja siostra, nieważne. To jest w takim kolorze, takim różowym, kurde, o, takim różowym z niebieskimi kropeczkami. Ja nie wiem, czy ja chcę tego dużo nakładać. Jeszcze nigdy takiego <laughs> czegoś nie próbowałam. Teraz to muszę jakoś sobie rozsmarować, troszkę tak podzielić. I teraz podobno to działa jak mydło, tylko ono jest takie usztywniające, ten płynek. Ja ogólnie nie chcę mieć żadnych usztywniających tutaj rzeczy, bo to jest takie bardzo klejące. Bardziej jest moim zdaniem klej jakiś do twarzy. Żeby się kurde nie okazało, że ja to źle przeczytałam, to jest jakiś klej do twarzy po prostu. Ogólnie prezentuje się tak. Wygląda, jakbym tutaj miała jakieś zmarszczki na nosie. To jest taki klej po prostu. Umyję sobie jeszcze tutaj też. Tak, żeby nie było, dobra. Teraz wygląda tak. A teraz pogada z wami moja siostra, jak ja to będę zmywać.
Cześć. A kolejną rzeczą,
Nie, na razie nie, ale po co mi to?
że to będzie na koniec taki płyn. Teraz co by tutaj dać, to jest dużo rzeczy, które moja siostra i ja dostałam. Ale to jest bardzo dziwna rzeczy, dlatego...
Ogólnie to nie słuchajcie jej, bo ja to dostałam.
I teraz zaraz moja siostra z wami pogada i zrobi kolejną rzecz. Tylko ja nie wiem jaką rzecz, bo to jest naprawdę dużo rzeczy. Dlatego ja zaraz zlatuję, bo muszę coś załatwić. Dlatego Dlatego zaraz stąd wyjdę i moja siostra papatki.
Dobra. Ja już jestem. A więc to. Ogólnie, jak ja to oceniam? Jest to fajne, tylko taki klej teraz mam na twarzy. Teraz mi się twarz trochę klei, patrzcie. No dobra, jest dobrze, później to jeszcze najwyżej drugi raz umyję. Ale to, ogólnie nie powąchałam jeszcze tego. Pachnie to bardzo ładnie, ogólnie tak się to tak prezentuje, to jest takie białe. Tutaj mamy Bubble Tea napis. Ogólnie to jest od Perfekty. Od Perfekty. No ale dobra, no i to jest taki, tutaj możecie sobie przeczytać, żel pielęgnujący do mycia twarzy. Naturalne drobinki pielęgnujące, głęboko oczyszcza i odblokowuje pory. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Dobra, nieważne. To odkładamy. Ja to ogólnie oceniam jakieś 6 na 10. Nie jest to najgorszy, ale też nie najlepszy produkt. Dobra, ogólnie to już nic nie ma do oczyszczania. Nic, ani to jednej rzeczy. A więc może krem do rąk weźmiemy na sam koniec. Tutaj mamy takie... Tutaj będziemy musieli robić porównanie. Bo tutaj mamy taką mgiełkę do ciała również od Perfekty i również Bubble Tea. Ale mamy również mgiełkę od Rainbow High. Taką. No, wygląda to ładnie. Ogólnie to obydwie się ładnie prezentują. Ale najpierw użyjemy sobie Rainbow High. Nie zwracajcie uwagi na moje długie pazury. Ogólnie to prezentują się tak. Ja wiem, że to wygląda okropnie. Dobra, nieważne. To się strasznie ciężko otwiera. Uwaga, amazing. Przepraszam. Aha. Trochę słabo to psika. Wy może niewiele z tego widzicie, ale to jest brokat, to się świeci. Dobra. To jest mgiełka do ciała. Obydwie to są mgiełki do ciała. To jest takie świecące, to teraz mi się będzie skóra świeciła. Aha, fajnie. Dobra. O Boże święty, jak to śmierdzi. Ja dopiero teraz to poczułam, jak to śmierdzi. Ogólnie wszystko fajnie, ale to śmierdzi strasznie. Może później się to poprawi. Kurde. Ale to za to ładnie pachnie. To się prezentuje tak i to bardzo ładnie pachnie. To śmierdzi, to po prostu śmierdzi. Jakbyście mogli to powąchać, to naprawdę polecam to kupić. Żebyście mieli też porównanie do tego. Moim zdaniem to po prostu nie to, że śmierdzi, tylko brzydko pachnie. A to... Ale za to to bardzo ładnie pachnie. Polecam to sobie kupić, ale to też polecam, żebyście mieli to porównanie. Dobra, teraz tak. Musimy to zamknąć sobie.
To, kurde, tego Bubble Tea dajmy sobie też 6, tak samo jak to, bo tutaj jest porównanie to samo, dokładnie to samo. A to, że tak ma brzydki zapach, to znaczy może nie ma brzydkiego, ale nie za ładnie moim zdaniem pachnie, oczywiście moim zdaniem. To, że to tak nie za ładnie pachnie, to niech będzie, że ja to po prostu oceniam na 4. Czwórka, mocna czwórka, taka mocna, mocna na luzie. Dobrze, to teraz tak. Krem do twarzy. Również od Bubble Tea. Tak, ma bardzo dużo do Bubble Tea. To jest krem matująco-regenerujący witaminowe kuleczki. W sensie są w nim witaminowe kuleczki. Nie tak, że to jest witaminowy kuleczek. To są witaminowe kuleczki. <laughs> Ściszyłam sobie głos na chwilę. Sobie tutaj jest tak przycisz, zobaczcie. W tym są witaminowe kuleczki. Nie to, że witaminowe kuleczki, rozumiecie? No, rozumiecie. <laughs> Dobra, czas podziałać.
Awokado i Meksyko.
Czas podziałać. Nakładamy sobie kremik na moją piękną twarz. Oczyszczoną twarz. Słuchajcie, na oczyszczoną twarz nakładamy sobie kremik. Ogólnie to mimo, że jest lipiec i jeszcze tydzień temu, czy tam 2 tygodnie temu, nie, to chyba było tydzień albo 2 tygodnie temu, to ja jeszcze sobie mówiłam, że w lipcu jest bardzo zimno tego roku, ale teraz ogólnie losy się odmieniły i jest strasznie gorąco tego roku. <laughs> W sensie teraz jest gorąco, a wcześniej było zimno. Ogólnie to jest taki fajny kremik, taki lekki, jakby w ogóle nie czuć, że ma się coś na twarzy. Ogólnie to trzeba mieć czystą twarz do tego, bo ja to jeszcze przed nagraniem filmiku spróbowałam takiej brudnej twarzy, w sensie nie to, że brudnej, tylko takiej nieumytej, nieoczyszczonej ani nic, to szczypie wtedy. Ale tak to teraz to nic nie czuć, jak się to umyje. Ja bym też dała tutaj mocną szósteczkę. Nic mnie nie przekonuje, na razie aż tak bardzo żartuję. Tu bym dała siódemkę. To tutaj dajemy siódemkę. I love you. I love you to. Nic mnie tutaj nie przekonuje, ale to jest bardzo fajne. Taki lekki, fajny kremik ogólnie. Mamy jeszcze jeden krem, ale to jest tym razem krem maska do rąk. To jest krem do rąk. Ogólnie to jest miód i cynamon napisane. Ale pięknie, pachnie cynamonem, zobaczcie. To się prezentuje, kurde. O, tak. Tak to się prezentuje. To ogólnie to jest biały krem po prostu. Ale on pachnie tak cynamonem. W ogóle tutaj nie czuć w tym miodu, tylko cynamon. Cynamon, cynamon.
I pięknie to pachnie. To pachnie normalnie przepięknie. To pachnie jak zielony. Ale go oceniam na 6,5. 6,5. To dobrze. Dobrze, 6,5. Teraz pytanie, czy zacząć od pomadki, czy od perfumu? Zostało nam tylko kilka sekund, a więc ja bym się polecała pośpieszyć. To nakładamy pomadkę. Ogólnie, żebyście mieli do porównania moje usta teraz. A teraz seriemy sobie szaneczką. Ogólnie pomadka jest różowa. I tak dla porównania. No, jest tutaj bardziej różowy niż tutaj, bo tutaj jest niepomalowane, tutaj pomalowane. Jest bardziej różowe. Jest. Dobra. I perfumy od Smith & Kitten. Aura Pushing Smith & Kitten. Ogólnie to teraz nic nie czuję przez ten cynamon. O kurde. O, naleciało mi na nosa. Ale fajnie. Dobra. To było na tyle z tego filmiku. Mam jeszcze taką odżywkę do rzęs, ale nie wiem, czy po nią polecę. Dobra, poczekajcie chwilę. Sekundkę mi dajcie, naprawdę za chwilę przyjdę. Dobra, no i teraz ostatnie sekundy tego filmiku. Tylko że jeszcze się nie da tego odkręcić. Poczekajcie. Weźmiemy sobie moją piżamkę. Zostało nam kilka sekund. Ogólnie mówiłam wam już wcześniej, że kilka sekund nam zostało, ale teraz już naprawdę. Ten film miał trwać tylko minutę. Coś wyszło mi spod kontroli.
Ja tutaj
To ja idę się wykąpać i jadę.